It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow.
Hej kochani, witajcie na nowym vlogmasie, już trzecim. Niedawno nagrywaliśmy pierwszy, a już jest trzeci. Ja nie wiem, jakoś mega szybko to mija, zaraz w ogóle będzie już 20. Ja wstałam, jest 6:46. Ja wstałam już około 10 minut temu, o 6:30 wstałam. No i montowałam filmik z 10 minut. Jest zimno, na to siedzę w kołdrze. Na razie zaraz się ubiorę. Ale tutaj przyszłam, żeby się z wami przywitać i od razu już otworzyć kalendarz. No i oczywiście muszę obudzić Macię, bo Macia chce otwierać ze mną. Chociaż ona znów w tej godzinie, nie wiem, jakieś za godzinę, dwie nawet. Ale dobra, obudzę ją, trudno, bo będzie później na mnie krzyczała, dlaczego nie obudziłam, więc obudzę ją. Otworzymy sobie razem kalendarz, no i będę się ogarniać do szkoły, bo mam godzinę do wyjścia. Dobra, moi drodzy, Macia już wstała. Tutaj mamy kalendarz i szukamy trójeczki. Jestem mega ciekawa, co w trójeczce. Ej, mega ciekawa, dobra, szybko szukamy. O, mam trójeczkę, nie wiem, czy widzicie. No, trójeczkę. O, widzicie? Dobra, więc otwieramy.
No myślę, że to Carmex. Bo to jest takie wypustki, jakby to była jakaś pomadka.
Nie. Moim zdaniem Carmex może nie, bo Carmex nie jest taki, wiecie, tutaj. Nie wiem. No moim zdaniem to nie jest Carmex, ale mi się wydaje, że to jest jakaś pomadka. Dobra, położę to szybko i zobaczymy. Uwaga, takie coś na razie widzimy. Na pewno jakaś pomadka, ale jeszcze nie wiem jaka. Pomadkę. Okej, zobaczymy sobie, przetestuję teraz ją. Taka o. Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy widzicie przez to światło. Tak ona się prezentuje. Więc zaraz otwieramy i sobie przetestujemy ją. I też
Ładny kolor.
No, dobra, ale zobaczymy.
Pachnie. Taka jakby wanilia.
No, nie wiem. Taką słodkim też?
No jak to nazwać?
Takim jakby ciastem.
Słodki.
Nie wiem, ładnie. Dobra, oceniam tu.
To jest na pewno lepsze światło. Więc taka pomadka. Mega fajna. Nawilża, bo ja mam jedną taką. Bo ja mam ogólnie nawilżającą mam tylko taką, więc już mam dwie. Takie o. Ale obydwie są chyba mega podobne, tylko ta, że ma zapach po prostu, a ta właśnie taki ma, nie wiem, ta nie ma chyba właśnie zapachu, a ta ma zapach właśnie, więc dobra, teraz mam dwie do używania takich, bo miałam tylko jedną, więc teraz fajnie, bo jedną sobie mogę gdzieś wziąć, wiecie, nie wiem, gdzieś do plecaka czy coś, a jedną mogę sobie po prostu mieć w domu, nie będę musiała, wiecie, wyjmować z plecaka czy z torby, nie wiem. Więc dobra, mi się mega podoba. Boże święty. Otwieramy szybko czekoladoki.
Dobra.
Dobra, szukam trójeczkę oczywiście.
Dobra, ja już
O, już widzę, szybko znalazłam mega.
koło czwórki jest.
Tutaj. Trójeczkę widzę. Otwieramy.
Ja mam aniołkę.
Znowu masz aniołka? Ja jestem misia z lasu. Co to ma być?
Powtórki.
No.
Dobra, ja mojego na razie nie jem.
To już zjadłem. Dobra, to się no kończę. Dobra.
To było jutro powtórki.
No. Ja się z wami żegnam, a ja idę się ogarniać, będę idę spać.
Jest godzina 19:18. Ja właśnie wyszłam z korepetycji, bo wam nie mówiłam właśnie. Wyszłam o 17 gdzieś 40, coś takiego na korepetycję. No i teraz idę już na tramwaj z matematyki, jak coś korepetycji. Byłam godzinę. Dlatego też tak w ogóle się nie odzywałam dużo, bo wróciłam do domu, jak widzieliście. Sobie oglądałam coś tam, zjadłam też obiad, to akurat nie pokazywałam. Boże, jaka w ogóle chlapa już jest. Masakra. Zjadłam obiad, tak leżałam dalej. Pomontowałam, dodałam vloga i co tam. No i musiałam wychodzić na korepetycję, więc wyszłam. Dlatego się nie odzywałam, bo nie miałam w sumie co wam tam gadać, jak wszystko wam pokazałam. Teraz idę. No i mam nadzieję, że wszystko, jak wrócę, to szybko wszystko, wiecie, zrobię tam. Już spakuję się, przebiorę się, wiecie, zmyję makijaż, wszystko, no. No i będę miała więcej czasu, bo chcę może dzisiaj trochę poczytać. Bo nauki to troszeczkę mam do niemieckiego, bo chcę jutro poprawiać, a jeszcze angielskiego. Ale to też troszkę. Pan jutro może pytać. A ja mu powiedziałam, że mnie pytał, bo mi trochę brakuje do piątki z angielskiego. <laughs> Dlatego właśnie muszę się pouczyć tylko angielskiego trochę, no i niemieckiego sobie to powtórzyć. To też będę poprawiać kartkówkę, sprawdzian, nie wiem, co to było w sumie. Więc to muszę, ale to chwileczkę, bo dosłownie umiem to, tylko zrobiłam tam głupie błędy, bo nie wpisałam po prostu jakichś tam, powiedziałabym, ostatnich takich tych końcówek albo nie wpisałam, albo tam też zapomniałam słówka, więc bardzo łatwa, więc tam tylko sobie przypomnieć trochę, a pewnie wrócę do domu, będę gdzieś w domu za 20 minut, bo już prawie jestem przy tramwaju, zobaczcie. No dobra, więc to co się później, mam nadzieję, że wrócę, to nie usiądę na telefon, bo nie będzie mi się chciał, tylko od razu zacznę coś robić i no. Ale dobra, zobaczycie też.
Ja już się z wami żegnam, jest 23 chyba. Nie wiem, gdzieś około 23. Zmyłam już makijaż, wszystko widzieliście, wróciłam z korepetycji. No jak mówiłam, że nie będę tracić czasu, to akurat traciłam i usiadłam na telefonie i teraz tak w ogóle żałuję, bo w tym czasie mogłam się przebrać już ten, to coś tam, coś tam, coś tam. A siedziałam około godzinę, może nawet troszeczkę ponad. Bym, wiecie, już to wszystko zrobiła, spakowała się i w ogóle. Teraz musiałam się pakować i przygotować sobie ubrania. No i powtarzać trochę na niemiecki, a jeszcze na angielski w ogóle, widzicie? Mogłam tyle zrobić. No i później jak zjadłam i w ogóle tam widzicie, jak herbatę piłam, to też jadłam sobie. No i potem jak zjadłam w ogóle, to mogłam zamiast siedzieć na telefonie to kolejną godzinę około mogłam wtedy montować filmik, już bym miała skończone, a teraz jestem śpiąca, no i wiadomo, już jest późno. Albo mogłam wtedy czytać książkę, ale nie. <sighs> Masakra jakaś. No muszę to chyba, ja muszę naprawdę rutyny jakieś robić i to serio, bo ja po prostu nie wytrzymuję. I ja planuję, ja naprawdę chcę zrobić dużo, a nie robię i siedzę na telefonie i mówię, dobra, mam tak gdzieś. No i później żałuję. No ale dobra, Milo tutaj do mnie idzie, ojejku. Dobra, ja z wami się żegnam. Ja się z wami żegnam, bo jestem już śpiąca i idę już spać. No i do następnego. Pa!